Witamy tam teraz z gry Oddmar. Jak to się opisie do gry i do muzyki, a my zaczynamy. Teraz dałem bez tego kabla, co był wczoraj, czyli ten dodatkowy. Nie wiem, jakoś słychać takie dziwne na początku i nie wiem, o co z tym chodzi. I właśnie się nad tym zastanawiam, bo jakbym dał do tego ten mój pop filtr, znaczy ten, nie pop filtr, tylko coś innego. Gąbkę tą. Zapomniałem, jak to się nazywało. Gąbka akustyczna do mikrofonu, no to ten mikrofon tak to odczuwa, że o, normalnie by był przez cały film, więc źle. Ej, całkiem fajna historyjka. Znaczy animowana, jeżeli chodzi o to, animację mi chodzi o to. Spoko. Hej, nawet fajnie, fajnie to jest zrobione. Zarąbiste. O, grzybek. No. Okej. To w prawo, w lewo. A, w lewo, prawo. Ej, fajnie to jest animacja zrobiona. Muszę to przyznać. Takie na początek, no spoko. Punkty. Nie, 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 ja tam nie idę. Muszę nie, chociaż muszę. Ej, zanim rosną grzyby. Ciekawe. No tam już nie podskoczę. Na Supermana! Ej, nie, nie, bo ja chcę poszukać punktów. I to może być bardzo fajne. Ej, animacja jest tutaj naprawdę przyzwoita dla oka. Taka naprawdę jak u Raymana. Muszę przyznać, to jest chyba najlepsza gra, taką typowo na Raymana, którą grałem. Tak dosłownie. No, czy poza Raymanem oczywiście. No to jest takie, no spoczko. Jeszcze on łapie się tym swoim toporkiem, to jest zarąbiste.
Dobra. I to jest w takich czasach wikingów w sumie, więc to też mi się podoba. Jak ja mam to złapać? Okej. Kumam. Dobra. Pyk! Ej, no serio, to jest przyzwoita animacja. Ładnie to jest zrobione. Nie wiem, ile oni ją robili, ale no myślę, że trochę im to zajęło. Nie no. Owce! Jadź! Jadź mi owce! Załatwiony. Typek. Mogę co zrobić z tymi owcami? A, mam w to nie wchodzić. A nie! Uuu, pod ziemię. Dobra. Ktoś tam śpi. Dobra, tu jest jakiś magiczny grzybek. Coś mam z nim zrobić? Da, mam pomysł. Myślę, że dużo osób na to wpadło. I nawet jest tutaj animacja tego. Więc to jest naprawdę dobrze zrobione. Mamy tarczę. Spinamy się. No, zarąbiste. Da. Przeskakujemy. Ej, a mogę się rozbujać? Czy mogę się rozbujać? Nie, chyba. Rozbujanie, no niemożliwe. Jak na początek niemożliwe. Tak, czy ja w ogóle zacząłem ten timer? Ej, te domy. O tym. Już chciał. A, no tutaj może mam niby 14 minut, że tak naprawdę tak nie jest. O ty! Ja się wydarłem. Więc miło. Tak. Tu coś, no właśnie. Takie tajemnice. No, tu sobie wespijmy się. Tu chciałbym tak. Wolałbym patrzeć. Wiem, że to niby jest takie, no, mało ciekawe, inne takie, ale no, takie lepiej pokazywać, bo niektórzy ten. Ja mogę. Tam nie mam jak się dostać. Czekaj. Co ja zrobiłem? Pyk. To może być bardzo ciężkie. <laughs> Jak już. Och, kurde.
Dobra. Jest. Zrobione. Pyk. Ta lawa coś... Wolałbym to nie dotykać jednak. Tak szczerze. No. Chociaż w sumie miałbym się i tak tam dostać, więc... Wolę tam zobaczyć, co tam będzie na górze. Po prostu inne przejście. Spoko. Ale zawsze można było zobaczyć. Owce nic mi nie zrobią, to... Dobra. Nie no, super. Mi się podoba. A myślę, że takie jeszcze jedno zadanie zrobimy. Bo tutaj mi się podoba. Ale te komiksy tutaj są jeszcze też tak zarąbiście zrobione. What on... O! Ej, aż myślę, że czegoś takiego sam bym nie mógł zrobić. Tam jest ten. Ja wiem, jak to jest zrobione i to jest bardzo fajne. O, typek się wściekł. No. Mógłbyś nie być taki zły? Kraken. Ja walę, jaki on jest wpieniony. My wyglądamy jak taki Stitch. Ja pamiętam to. O. Alfa. No, świętowali. On przynajmniej. No, to fajnie. Find out. Nie no, komiksy fajne. Krótkie w miarę, ale bardzo szczegółowe. Tak jak okolica mi się tu tak podoba. Jak fajnie, że są takie gry. A co ja mam tu? O, czy jednak mogę atakować? Czemu nie wciskałem? Dobra. Toporkiem to ja sobie mogę. A coś tutaj jest? Czekaj, czy to jest... Rybeczki wy moje. Nie, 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 nie. Ja chcę punkcioszki. Zgaduję, że coś będzie można za to kupić, albo coś w tym stylu. Skąd ja to wiedziałem, że tu będzie akurat przejście? I trzeba zauważyć parę rzeczy, bo na początku no to wiadomo, że to będzie takie łatwe. Czy ja tam w ogóle mogę doskoczyć? Nie, nie doskoczę tam.
O ty, kurde. A to mogę... No proszę, mogę. O, mam jeszcze jedno dodatkowe serce. Sie. Dobra, tu doskoczę. A no proszę, jak przyjemnie. A gdybym się nie zawrócił, to bym tego nie zauważył. A mogę to tak załatwić? Coś mi się wydaje, że tu nie... No właśnie jest. Dobra. O, goblin. Albo skrzat. Nie jestem pewien. Dobra, tu tak się załatwi. Tak, załatwię se. Dobra. Teraz lećmy sobie na dół. Czemu mi się... Tak, miałem rację. O, pam. Miałem rację. Czemu zawsze mam rację z tą kulą? Czy to było mądre? Ej, czemu ja tak nie mogę tego? To słabo. To według mnie bardzo słabo, ale... Czy ja tam w ogóle doskoczę? Tak, doskoczę. Ja czemu nie mogę tego? Nie mogę. Dobra, już myślałem, że nie mogę. A tu może być bardzo ciekawie. Ej, a mogę coś z tymi... A, ciekawe. No, tu tak? Ej, a mogę tak? Nie, nic z tymi owcami nie mogę. Dobra, tam nie idę. O, Jerzyk! O, ziet! Zły jeż! O ty! O kurde! No jeżu, jak ja cię po prostu walnę! No, zły jeż. Powiedziałbym coś o tym jeżu, ale wolę to zachować dla siebie. Tak szczerze. Dobra. No, to jest łatwe, to też. To jest nawet takie... Nie no, gierka zarąbista. Taki Nie, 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 nie. No. I... O ty! Mendo, ty jedna. Luju. No, tu sobie tak. No ty. Ale mnie to korci, żeby powiedzieć, serio. O ty. O ty!
No kurde! Ej no halo! To było chamskie! No. To było chamskie. To było serio chamskie. No nie no. O ty. Dobra. Nie pokonasz mnie. Ej, w sumie przypomniała mi się jedna taka fajna stara piosenka. Może jest jako ten soundtrack, znaczy nie soundtrack, tylko jako muzyka w tle, nie wiem. Bo to myślę, że pasowała ta piosenka. Dobra. Mamy łódeczkę! Mogę coś zrobić z tym? Nie, nie mogę. A tu nie jestem pewien, czy coś by tutaj było, ale zobaczmy. No nie, tu akurat nic nie ma. No nie, akurat nie. Dobra. Nie, gierka zarąbista. Dobra. To ja będę się żegnał i pa!